I jedziemy, proszę Państwa, jesteśmy w samym downtown pięknego miasta Chicago. A tutaj proszę, jakie fajne hotele, resorty, nawet rękawica bokserska leży. Proszę, jak chłopaki tu żyją, jakie mają systemy, kurwa, w ogóle jakie amerykańskie namioty. Proszę, wszędzie porozrzucani. Czekajcie, bo ja jestem, zobaczcie, tu jest downtown. W samym sercu jesteśmy, tylko muszę się wbić na highway. Jak to niektórzy mawiają, na highway. <laughs> A tak ludzie żyją. Tutaj ich wykopali spod tej części e, stanówki, bo ona idzie górą. Zobaczcie na górę, tam jest właśnie, tam musimy się wbić teraz. Ja mam dosyć mocno koła wyciągnięte, więc to będzie takie lekko skomplikowane, ale to jest do zrobienia. A tutaj proszę Searsik dawny, teraz to się nazywa w zależności od właściciela. Tak, proszę Państwa, tak, proszę Państwa. Tutaj rośnie jakaś... Gdyby to było jadalne, to już by to zeżarli, także... <laughs> Tak, żebym to tak ujął, nie? Ale no co, no, no piękny jest downtown, prawda? Dziękujemy ci, e, pani burmistrz. Wygląda, no ma taką mordę jakby tak, tak, takie zabawki, co są, co się je naciska mocno i oczy jej wychodzą na wierzch. Tak wygląda właśnie piękne miasto w pięknych okolicznościach przyrody. Oczywiście jak podejrzymy bliżej downtown, tego nie ma. I uważam, że Chicago jest jednym z najczystszych, najładniejszych, najbardziej zielonych, jeżeli chodzi o park, który mamy. Downtown w ogóle w Stanach mi się bardzo podoba, ale wystarczy się odrobinę odsunąć i tak to mniej więcej wygląda we wszystkich dużych miastach. Wszystkich. Jest to obleśne, nie? Można się pożygać. Czekajcie, spróbujemy. O jest, zielone mamy. Kurde, na takim biegu to ja nie będę ruszał. Okej. Teraz ja muszę uważać. Patrz, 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 patrz. Widzieliście debila? Tak wygląda, tak jeżdżą kurwa czarne amby Fatimy. Ja akurat mam kamerę, więc się nie przejmuję, więc napierdalam ich. I oni mają potem pretensje. Dlaczego ty masz kamerę? Zobaczcie, jak ich wyrzucili spod wiaduktu. Po prostu musieli zagospodarować ten teren, żeby oni tu nie mieszkali, nie? Teraz wjeżdżamy na, na Interstate'a, czyli i wbijamy się centralnie w samym downtown Chicago. Zobaczcie, jak to wygląda. A jeszcze przed chwilą były piękne namioty. Namioty im chyba dali takie ładne po to, żeby nie psuły widoku. No a tutaj oczywiście plejada gwiazd. Same albatrosy jadą. Inteligenty, my musimy się tu jakoś przebić teraz na dwa pasy co najmniej. U P S jak zwykle, siedziba w samym centrum. Dobra, wbijamy się raz. Zobaczcie. Przepięknie tu jest, kurwa. Teraz ja mam włączony kierunkowskaz w lewo i tak mi wszyscy będą mieli w dupie.
Też umie trąbić, kurwa. Jest taka reguła, niestety, ale duży ma pierwszeństwo. Oni jeszcze o tym chyba nie wiedzą. Znaczy czarny, nie? To nie jest problematyczne. Pod każdym względem. Zobaczcie, ledwo się odsunąłem od tych namiotów. Co się dzieje? Pomijając oczywiście trafik, który mamy przed nami. I bamboleo, które mi wyjeżdża. No niestety, którą drogą bym nie pojechał do mnie na wieś, no to niestety będę musiał chwilę postać, ale i tak spojrzałem na trafik, na mapę, więc w tej chwili wygląda to najbezpieczniej tędy. Ten zielony coś knuje, zobaczcie tego zielonego. Wyjedzie mi czy nie? A, był taki niepewny, on był niepewny. dwieście dziewięćdziesiąt mi niestety nie pasuje, ponieważ yy, całe już stoi. A tu mamy, o, pyk, pyk. I nawigowanie się w tym wszystkim, wam powiem, jest upierdliwe. Ja bym nie mógł w centrum miasta pracować, czyli w, w downtown Chicago. I teraz gdzieś tam dojeżdżać na przedmieścia codziennie. Przecież to są, to są godziny u-, uwalonego życia. Albo się przeno-, bym przeniósł, gdybym miał tutaj dobrze płatną pracę, przeniósłbym się do samego Chicago, albo bym szukał po prostu roboty gdzieś tam na przedmieściach, troszkę mniej płatnej, ale... Ale weźcie teraz, weź, tak, weź, weź takim czymś jedź codziennie. Przecież to można po prostu żyły sobie normalnie wypruć widelcem. To jest pełen romantyzm, nie? Aj, szkoda gadać. Czekajcie, jeszcze ujmę tutaj, jak przejadę tę pierwszą rampę. Cyk, my niestety musimy jechać prosto. I mi się, coś mi się tu wydaje, że mnie zrobili w bambuko i mój pas się będzie kończył. Bo oczywiście tu są modernizacje, świeżo wszystko było zmieniane. Nowe betony położyli. Wszystko, co tu widzicie, jest autentycznie świeżyna i to przebudowywują, ale jakby tego nie przebudowali, to i tak to nic nie da. To by nic nie dało, nie? No dobra, spadam z linii.